Wróciła niepowtarzalna
Bundesliga. Witamy wszystkich niezwykle serdecznie na kanale Piłkarzyki. Pierwszy raz od dawien dawna w takim właśnie zestawieniu. Tęskniliśmy, przyznasz?
Tak, zdecydowanie. Nawet ostatnio wspominaliśmy podczas któregoś z materiałów, że za taką konfiguracją i za takim podsumowaniem naprawdę zdążyliśmy się już stęsknić.
Dwa miesiące minęły, wróciła Bundesliga i troszeczkę sobie o niej dzisiaj powiemy. I tylko o niej, no bo wiadomo, że nie będziemy omawiać meczów w Białorusi i tym podobnych państwach, które grają nadal.
Na Wyspach Owczych.
No właśnie.
<laughs>
No ale zanim zaczniemy, Adam oczywiście przypomni.
Tak, oczywiście o linkach w opisie, o możliwości wsparcia naszego projektu tu bądź na Patronite oraz o opcji subskrypcji. I żeby nie przedłużać, słuchajcie, lecimy, bo ja się naprawdę niebywale stęskniłem i już niekoniecznie za tymi formatami, bo oczywiście przyznaję, że tęsknota za tym obcowaniem z Krzywym i omawianiem meczów również była, ale chodzi przede wszystkim o siadanie takie regularne do weekendowych spotkań i raczenie się poszczególnymi meczami.
Smaczkami i tym podobnymi.
Wiadomo, że w pierwszej kolejności wypadałoby tutaj również wspomnieć o braku kibiców, bo jednak tak jak wielu zauważa ludzi futbolu, to jest sól piłki nożnej, bez kibiców no, nie jest w stanie się po prostu na normalnym poziomie oglądać tych spotkań.
Brakowało. Nie da się.
Oczywiście w naszym przypadku i w waszym, jeżeli jesteśmy pasjonatami, to i tak, i tak te mecze będziemy oglądać niejednokrotnie z zapartym tchem, no ale nie da się ukryć, że tej aury kibicowskiej, oprawy, dopingu towarzyszącemu komentarzowi rzeczywiście bardzo, ale to bardzo brakuje.
Tej aury brakowało mi na tyle, że te wszystkie pogłosy związane z pustką, pustkami na stadionach <laughs> tak bardzo mnie denerwowały, że chwilami myślałem, że włączę sobie jakąś płytę do przesłuchania, żeby leciała w tle, a komentarz meczu oczywiście wyłą- wyłączę. No, nie zrobiłem tak, ale no miałem czasami wrażenie, że e, właściciele stadionów, kluby piłkarskie powinny kupić takie, jak my tu mamy pianki wygłuszające, żeby e, nie było tego echa. Troszeczkę denerwowało, przynajmniej mnie.
To można w sumie pójść za przykładem Borussii Mönchengladbach i na, tak jak na Borussia Park chcą zrobić, czyli umiejscowić kartonowych kibiców, którzy będą imitować wszystkich tych, którzy nie mogą być na stadionie, zrobić właśnie takie podobizny, tylko że z pianek.
O, przecież bardzo fajny smaczek. Tak, tak, tak. Form, tak, to samo, tylko że w formie pianek. O, to by chyba zadziałało.
Tak, tak. <laughs> No ale dobra, zaczniemy od pierwszego, najważniejszego chyba spotkania tej kolejki, bo rozdmuchiwanego przez wszystkie media i nie mówimy tylko o mediach niemieckich, które się zajmowały tym, co działo się z powrotem Bundesligi, ale również o to, otóż to, o całym świecie.
Mhm. Cały świat się rozpisywał o tym spotkaniu.
Okrągłe, jubileuszowe Revierderby, derby Zagłębia Ruhry, Westfalii zwał jak zwał.
Stal kontra węgiel.
Stal kontra węgiel i powiem szczerze, że nie zawiodłem się, chociaż jeżeli chodzi o drugi, z... nie, inaczej, nie zawiodłem się, jeżeli chodzi o poziom tego spotkania i emocji, które mu towarzyszyły, ale zawiodłem się, jeżeli chodzi o postawę Schalke.
Mhm.
Myślałem, że Odnosząc się zwłaszcza do naszej czwartkowej, live'owej wypowiedzi, będzie tutaj nieco więcej równowagi.
Ja też.
Po takim okresie przerwy jednak Schalke wejdzie z buta z takimi swoimi standardowymi koncepcjami taktycznymi, z ostrym pressingiem, z niedopuszczaniem Borussii do kreowania tak łatwych sytuacji, bo niektóre były po prostu w banalny sposób tworzone i konstruowane.
Mhm. Bardzo łatwych. Brandt miał tyle pola do popisu, zresztą według mnie jeden chyba, nie wiem czy zawodnik meczu, bo tutaj sporo za-
Borussia na swoim medium społecznościowym, jakim jest Twitter, napisała, że, że Brandt jest M O T M.
wybrała. Tak, ale tutaj jest też Michael Zorc nie potrafił się nachwalić Rafaela Guerreiro, który, ty mówiłeś mi przed nagraniem, piąty raz zagościł.
Piąty raz w jedenastce Bundesligi, jeżeli chodzi o jedenastkę kolejki. Tutaj warto zauważyć, że ta jedenastka niejako też jest efektem tego głodu piłkarskiego, który nam wszystkim towarzyszy, dlatego że pominęła poniedziałkowy mecz, ale chociaż czasami tak na kickerze rzeczywiście się zdarzało.
Mhm. Tak, bo jeszcze dzisiaj...
Bayeru z Leverkusen z Werderem Brema oczywiście, więc nie brała pod uwagę jednego spotkania, w którym jeszcze się wiele może wydarzyć, aczkolwiek na pewno zaktualizują też treści o to, co działo się w tym spotkaniu na Bayarena, ale już sam fakt tego, że Rafael Guerreiro jest piąty raz umiejscowiony w jedenastce kolejki, co w przypadku każdego innego piłkarza, który w tej jedenastce zagościł, nie miało miejsca, Thorgan Hazard co prawda czwarty raz w jedenastce kolejki Kickera, jest naprawdę czymś fenomenalnym i pokazuje, jak świetnym Rafael Guerreiro jest piłkarzem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Być może przez wielu kibiców nieśledzących Bundesligi regularnie, wiadomo, że są pośród was słuchających ten materiał tacy, którzy śledzą regularniej Bundesligę niż my, więc na pewno są w stanie wypowiedzieć się też na ten temat.
Mhm, tak.
Na pewno dla tych wszystkich, którzy gdzieś tam doglądają od czasu do czasu tego, co dzieje się z Borussią, jest to taki piłkarz, który może nie uchodzić za topową gwiazdę, ale na pewno należą mu się te przymioty, którymi opisujemy te gwiazdy światowego formatu w przypadku jego występów.
Tak jest. Ja chciałem jeszcze zahaczyć o inną postać, do której no, wiadomo, że powiemy w tym odcinku i robimy to właśnie teraz. Angielskie media piszą, że jeżeli coś ma być początkiem symbolów czasów post-covidowych, to jest to właśnie Erling Braut Haaland, który właśnie strzelił tą pierwszą bramkę i ten, ta jego młodość, przebojowość i parcie na szkło, w tym wypadku takie pozytywne, bo chodzi oczywiście o strzelanie bramek, podsumowuje właśnie to, jak bardzo chcemy walczyć z tymi czasami pandemii i myślę, że to się tutaj idealnie odwzorowuje.
Tak. To różnie rozumiane parcie na szkło, które Krzywy tutaj wywlókł przed wasze ekrany.
Szczególnie jeżeli chodzi o wywiady, to parcie na szkło jest dość...
Tak, dotyka bezpośrednio tego, co robi Erling Haaland w wywiadach, bo one są rzeczywiście przepiękne. Można się zastanawiać, czy nie ma tam za dużo takiej butności, takiej młodocianej arogancji, aczkolwiek ja bym nie dopatrywał się za dużo tego akurat pierwiastka.
Może troszeczkę, może faktycznie takie argumenty nie są niebezpodstawne, aczkolwiek czasami pytania dziennikarzy sportowych są tak no, głupie, że odpowiadać na nie można tylko i wyłącznie w ten sposób. No ale...
No to Haaland rzeczywiście dobrze to podsumowuje, <laughs> aczkolwiek coś z Ibry...
Aczkolwiek pytania, aczkolwiek pytania kierowane w jego stronę nie były głupie według mnie, więc może mógł się bardziej rozwinąć, ale to Na pewno było.
Znaczy, Inaczej, już wieńcząc tę dyskusję, wydaje mi się, że rzeczywiście czasami dziennikarze z automatu posyłają takie naprawdę absurdalne pytania, które się wykluczają pod kątem logicznym z tymi zadanymi wcześniej.
Tak, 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 tak.
Tutaj co do tych wypowiedzi, których składanka pojawiła się na Twitterze, może nie do końca tak było, ale nie da się ukryć, że i tak rzeczywiście niesamowicie ciekawą i uroczą personą jest Haaland, jeżeli chodzi o te pomeczowe wywiady.
Mhm. Jest to urocze.
Co do tego parcia na szkło, tutaj warto zauważyć jeszcze jeden wątek. On tym swoim wychodzeniem przed szereg drażni, to miało miejsce, inaczej, uwidocznienie tego miało miejsce w dwumeczu z P S G, kiedy piłkarze P S G nie mogli się powstrzymywać i, i po prostu musieli kpić z młodego Norwega, ale nie można też przejść obok tego obojętnie.
Tak, tak.
To jest piłkarz, który przecież stosunkowo niedawno za, nam się zameldował w Bundeslidze, ma już dziesięć bramek.
Mhm.
Co do gonienia Roberta Lewandowskiego, wiadomo, że my na kanale Piłkarzyki pół żartem, pół serio mówiliśmy o tym, czy on ma rzeczywiście realną szansę na dogonienie naszego snajpera w klasyfikacji strzelców, chociaż kto wie.
Kto wie.
Bardziej jednak chodzi o to, że to jest piłkarz naprawdę stosunkowo od niedawna występujący, zwłaszcza jeżeli weźmiemy sobie pod lupę początek, start Bundesligi w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia i to, ile okazji mieli inni zawodnicy na to, żeby prezentować się w tych jedenastkach selekcjonowanych przez dziennikarzy na co dzień zajmujących się niemiecką piłką.
Mhm.
Chodzi mi tutaj oczywiście o, głównie o Kickera, do którego się najczęściej odnosimy.
Mhm.
On już któryś raz, bodajże trzeci, jest w jedenastce kolejki. Więc to chyba jak najlepiej nam w tym momencie zarysowuje obraz co do tego, jak rzeczywiście wygląda wkład tego piłkarza w poczynania Borussii.
Tak.
Pierwsza bramka, oczywiście wykorzystanie też niefrasobliwości defensywy Schalke, do której również mam pretensje.
No ja chciałem właśnie, no właśnie chciałem powiedzieć, że Borussia wcale nie zagrała fenomenalne, fenomenalnego spotkania, po prostu Schalke zagrało bardzo źle i to pomogło e, pszczołom, że tak mogę powiedzieć. No czarno-żółtym oczywiście.
Pierwsza bramka, Salif Sane i Jean-Clair Todibo stoją i mają do, zresztą obaj, Haalanda jakieś dwa trzy metry. Obaj wiedzą i zdają sobie sprawę, że on gdzieś tam pomiędzy nimi jest, ale czy któryś dochodzi do niego?
Nie.
Oni biegną równolegle z nim i później ta piłka zagrana, o ile się nie mylę, popraw mnie, jeżeli tak jest, Hazarda, Thorgana Hazarda, nachodzi na nią Haaland, no i szablonowa bramka.
Wydaje Hazard, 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 tak, tak, tak.
Co prawda ja się śmiałem, że troszeczkę dopisało mu szczęście, bo więcej tam było korzenia, aniżeli odbicia od jakiegokolwiek, jakiejkolwiek części korka, no ale też zostawiamy na marginesie.
Odbiło mu się, no. Ale szczęście, szczęście sprzyja kozakom.
Szczęście sprzyja kozakom, szczęście sprzyja lepszym. To by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą bramkę. Druga bramka, kolejna niefrasobliwość i tutaj trzeba zganić mimo wszystko to, co dzieje się nie tylko w okolicach szesnastki Markusa Schuberta, ale również nieco wyżej.
Mhm.
I to było też widać w odniesieniu do trzeciej bramki, kiedy Caligiuri po prostu najpierw bawiąc się w okolicach szesnastego metra z Borussią, próbował jakichś lobiczków, jakichś takich dziwnych zagrań.
Tak.
Później, kiedy trzeba było mu wracać z opaską kapitańską, przypomnijmy, na ramieniu, w okolice linii środkowej boiska, to czynił to no, chyba z jakąś taką przeciętną dość chęcią.
Mhm.
Później stanąwszy już przy Haalandzie, który leżał na ziemi, tylko obserwował, jak tam Brandt dogrywa do Hazarda i mamy kolejną bramkę, więc...
Tak. Ta, ta, ta akcja w ogóle była niesamowicie komiczna. Kontratak, faul zawodników Schalke, którzy pokazują sędziemu, ej, faulowaliśmy, nie puszczaj korzyści.
Tak. <laughs> Dokładnie, dokładnie. Jeszcze a, no to Caligiuri podnosił rękę.
No. O.
No a jeszcze w pierwszej połowie kwestia Schuberta, którego już zdążyliśmy wyciągnąć przed szereg, do którego ja odnosiłem się wel Rudi Schubert <laughs> na naszej grupie konwersacji z naszymi moderatorami grupowymi.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy wszystkich oczywiście. I to porównanie do śpiewających fortepianów myślę, że było zasadne, bo Schubert no, jedną z tych postaci, którym, której najbardziej się dostało po uszach po tym spotkaniu na WhoScored też drastycznie, teraz się można zastanawiać, czy sprawiedliwa, czy też niesprawiedliwa, ale krzywdząca dla samego Schuberta nota, co pokazuje i rodzi kolejne komentarze, że Nübel odchodzi i automatycznie zaczynają się problemy, chociaż z tym bym też polemizował. Tak czy inaczej, Schalke wciągnięte nosem i to trzeba sobie jasno powiedzieć, Dawid Wagner ma sporo zadania domowego i lekcje musi z tego odrobić, bo jeżeli tak będą prezentować się w kolejnych spotkaniach,
Zdecydowanie. Mhm. Kolejna tak wysoka przegrana z, powiedzmy z, z drużyną, która walczy o mistrzostwo.
tak, to te żarty a la um, Axel Witsel, wynik jest w nazwie, <laughs> będą się powielać rzeczywiście.
Tak, Schalke zero cztery.
Ale dobra, zostawmy już Schalke, gratulujemy oczywiście Borussii.
Nübel odchodzi dokąd? Do Bayernu, a Bayern pokonuje dwa do zera na wyjeździe Union Berlin. Spotkanie, które, jak to podsumował na Twitterze dziennikarz Tomasz Smokowski, jeżeli będzie jeszcze kilka takich spotkań, to zatęsknimy za czasami, kiedy wieczorami w niedzielę oglądaliśmy seriale, a nie mecze Bundesligi, bo naprawdę no, ciężko się to oglądało.
No były fragmenty rzeczywiście takie trochę nużące i w których zaczął się człowiek rozglądać, co by tu jeszcze w pokoju zrobić, na co by jeszcze nie zajrzeć, żeby nie patrzeć na to, co dzieje się na boisku. Chociaż ja starałem się swoją uwagę utrzymywać przy tym spotkaniu i, i później jeszcze odpalając te fragmenty, których nie do końca dobrze, nad którymi się nie do końca dobrze i, i rzetelnie pochylałem, odpalić jeszcze raz.
Mhm.
I przyznam szczerze, że rzeczywiście widać, ale to na każdej drużynie.
Tak, każdy mecz był taki mało ruchliwy, taki za bardzo nie wiedzieli piłkarze, co ze sobą zrobić, nieprzyzwyczajeni do takiego trybu rozgrywania spotkań.
Nieco pył tego, tej, tej, tej przerwy. Tak. Widziałem tam... Dokładnie. Widziałem takie komentarze również, które broniły piłkarzy i starały się nadać...
Ja, znaczy ja nie krytykuję, ja tylko zauważam, że...
Nie, ja też nie krytykuję. Chodzi mi tylko o to, że broniły piłkarzy pod tym kątem, że wcale to tak źle, jeżeli chodzi o tempo, nie wyglądało, jak w większości z nas, myślę, się to jawiło. Na przykład Tomasz Urban z Eleven tak próbował komentować to, co się działo w Bundeslidze. Okej, ja całkowicie rozumiem, tylko z drugiej strony no, nie jestem w stanie ulec wrażeniu, że rzeczywiście to tempo było mniejsze i myślę, że to jest zasadne. Chociaż jedno się chwali w tym całym pomniejszonym tempie i skrupulatności, jeżeli chodzi o dobór poszczególnego tempa akcji, intensywności boiskowych poczynań. Imponowały mi też, imponowała mi też skrupulatność włodarzy Bundesligi w rozegraniu tej kolejki. No bo to te przerwy, te odstępy przy rezerwowych, te, te zasady izolacji, ta jednoosobowa rozgrzewka, te nowe standardy przy celebracjach.
Mhm. Tak, tak, tak. Ciąg... Ciągła dezynfekacja... Tak, tak, tak. I tutaj też się dostało piłkarzom Herthy, ale do, do, do tego jeszcze przejdziemy.
Tak.
No i ta dezynfekacja piłek co chwilę przez chłopców do podawania ich. No, nie, to, to przejdzie do historii. Nie zapomnimy tej kolejki nigdy, mi się wydaje. Szczególnie ikoniczne może być to zdjęcie, e, pierwsza celebracja w meczu właśnie już omówionym Borussia Schalke, gdzie na odległość wszyscy tak stanęli, pamiętam bodajże półtora metra.
Tak, no...
Rzadko występujący chłopcy do podawania piłek mogli zacytować nasz ostatni numer Żel na to kładę.
<laughs> Żelna to bo i tak damy radę.
Bo i tak damy radę. A propos tego Bayernu, jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć.
Yy...
Dość ciekawe jest to, że żaden z piłkarzy Bayernu nie znalazł się, o ile dobrze pamiętam, w jedenastej kolejki Bundesligi, a było pięciu zawodników z Borussii Dortmund. Na jedenastu w tej chwili, oczywiście nie licząc spotkania Bayernu z Wolfsburgiem.
Mhm. No, oglądając ten mecz, bo trzeba pochwalić Union, że dość dobrze się bronił, organizował w defensywie, to mam wrażenie, że to nie oni rozbijali ataki Bayernu, tylko Bayern czasami na, tej, na tym dwudziestym szesnastym metrze sam sobie przeszkadzał jakąś taką niepotrzebnie za bardzo kombinacyjną grą albo maksymalnie niedokładnymi podaniami. No nie wiem, trzeba wejść pewnie z powrotem w ten rytm meczowy. Zobaczymy, jak będzie się działo w następnych kolejkach. Według mnie słabo zagrał Gnabry, Boateng niepewny, ale wymógł dać więcej, jeżeli chodzi o takie indywidualności z Bayernu.
Ja jeszcze tylko się poprawię, powiedziałem Bayernu z Wolfsburgiem, Bayernu z Werderem oczywiście, bo Wolfsburg swoje spotkanie z Augsburgiem wygrał.
Tak, tak.
Trochę tylko do powiedzenia mam jeszcze na temat tego spotkania Bayernu. Thomas Müller jest dla mnie nieśmiertelny, to jest gościu, który po raz kolejny udowadnia mi, że wielokrotnie go nie doceniam.
Jeden z lepszych, jeden z lepszych.
Jeżeli chodzi o pracowitość, jeżeli chodzi o wszędobylskość, to gdzie można tego piłkarza zaobserwować, to naprawdę, no nic tylko przyklasnąć, jeżeli chodzi te, o tą decyzję o przedłużeniu kontraktu z Thomasem Müllerem.
Inteligencję boiskową. Mhm.
Robert Lewandowski znowu z tym wykonywaniem rzutu karnego, który momentami kwalifikowałby się do takiego kontrowersyjnego, dlatego że w przepisach jest jasno postawione, że nie można wykonywać zwodów po dobiegnięciu do piłki. Robert Lewandowski robi to w swój charakterystyczny sposób, niejednokrotnie będąc na granicy tego, czym jest dobieganie do piłki i robienie wzwodów, a dobieganie do piłki i nie robienie zwodów, tylko jakby jakieś tam zwodzenie bramkarza, jeżeli chodzi o takie zwalnianie tempa biegu.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
I tutaj znowu, kiedy już Rafał Gikiewicz wykonał ruch, no to Robert miał idealne pole do tego, żeby w swoim stylu umieścić, nie patrząc się na piłkę, piłkę w przeciwnym rogu bramki, aniżeli ten, w który rzucał się Rafał Gikiewicz.
W przeciwnym kierunku. Mhm.
No ale, ale jest to sprytne, to trzeba tutaj bardzo jasno podkreślić. dwudziesta szósta bramka, wielkie gratulacje dla naszego wielkiego snajpera. Co prawda noty nieco niższe niż zazwyczaj miało to miejsce przed przerwą, ale spokojnie, też taka specyfika tego meczu z Unionem, dość charakterystycznego zresztą widowiska mogliśmy się spodziewać, tak, więc myślę, że brak rozwinięcia skrzydeł, jeżeli chodzi o Roberta Lewandowskiego, nie jest niczym przedziwnym, moim zdaniem osobiście.
Tak, tak. Mhm. Plaster był. Mhm.
Co mi się...
Kolej inny... Sp- Aha, chcesz jeszcze o tym meczu, czy...
I jeszcze tylko jedno, jedno zdanie dotyczące Pavarda, bo naprawdę ten, ten facet zagrał fenomenalnie moim zdaniem i to w obronie, i to w poczynaniach ofensywnych swojej drużyny.
No. I ten jeden strzał, który był bliski tego, żeby wyglądać tak jak w spotkaniu Francja z Argentyną.
Z Fran- Francja, Argentyna, tak, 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 do tego też się chciałem powołać. No dobra, przejdźmy jeszcze do kolejnych spotkań, bo
Chciałem odejść, bo mówiliśmy o Lewandowskim, trzeba teraz pomówić o, może nie bezpośrednio o tym drugim polskim napastniku, który grywa aktualnie w Bundeslidze, tylko o jego drużynie, która no całkiem nieźle wyglądała jak po tej przerwie i na fakt, że trenuje ich nowy trener.
tak, Bruno Labbadia z tym, z tym trzykrotnym cieszeniem się po bramkach swoich piłkarzy na pewno może być zadowolony, patrząc chociażby na umiejscowienie obu zespołów z Berlina w tabeli, tego, że Hertha teraz jest na, na dość, ciekaw, dość ciekawym położeniu i pytanie też, czy na dość dobrej drodze, bo wiadomo, że tam przed analizowaniem tej kolejki, przed zasiadaniem do oglądania meczów tej kolejki, część z nas czytała te komentarze, które gwarantowały kolejne środki, inaczej z których wynikało, że włodarze gwarantują kolejne środki na transfery, że ta wielka Hertha będzie budowana.
Troszeczkę namieszał. Mhm. Mhm.
Tutaj rzeczywiście momenty, do których można było się odnieść, jeżeli, jeżeli chodzi o takie, które rokują pozytywnie.
Mhm. No, brawa dla Herthy, bo chyba jest to drużyna, która najpóźniej wróciła do treningu spośród wszystkich drużyn w Bundeslidze, a wyglądała tak, jakby, nie wiem, pierwsza zaczynała. Wszystko ładnie poukładane. Bardzo, nie wiem, dobrze to ułożył, tak się przynajmniej wydaje, Bruno Labbadia.
Mam, mam taką, taką e, koncepcję, nie wiem, czy się zgodzicie z tym, co teraz mówię, czy nie, czy uznacie to za troszeczkę przesadzony pogląd, ale wydaje mi się, że zarówno w przypadku Alfreda Schreudera, czyli zespołu Hoffenheim, jak i w przypadku Juliana Nagelsmanna, czyli dwóch ludzi, którzy przecież ze sobą współpracowali właśnie w Hoffenheim, ta kolejka była pewnego rodzaju papierkiem lakmusowym, który pokazał nam, jak ci, pił, jak ci trenerzy, którzy czerpią, jeżeli chodzi o swój research, przygotowanie do meczu i no takie jakby wdrażanie tych swoich planów, koncepcji na, na konkretne spotkanie z spotkań, które rozegrane były niedawno w odniesieniu do drużyn, z którymi przychodzi im grać, cierpią.
Mhm.
Bo teraz tak, jak odnieść się do ostatniego spotkania zespołu, kiedy ostatnie było ponad dwa miesiące temu.
No tak, tak, tak. Bardzo ciężko.
I tutaj dostosowanie taktyki pod konkretnego rywala jest naprawdę błądzeniem, chodzeniem w lesie.
To pod Hertę to już w ogóle się nie dało.
Więc Alfred Schreuder, który wielokrotnie w wywiadach podkreślał, specjalnie sprawdzałem, że od Juliana Nagelsmanna czerpie takie wzorce, właśnie analizy takiej niesamowicie wnikliwej, takiej naukowej, akademickiej wręcz.
Mhm. Tak, tak, tak.
Na pewno cierpiał na tym polu, podobnie cierpiał Julian Nagelsmann, którego Lipsk dopiero w ostatnim kwadransie chyba, bo to było przed osiemdziesiątą minutą jeszcze ta bramka Poulsena, ale w końcówce tego spotkania, przynajmniej w fazie dogaszającej, uratował ten remis z Freiburgiem, a nawet gdyby wziąć pod uwagę to, co działo się jeszcze z tych takich naprawdę dobrych sytuacji, to warto wspomnieć bramkę, którą przecież Freiburgowi i zespołowi Streicha anulowano, kiedy ten minimalny spalony zadecydował o tym, że bramki dla przyjezdnych nie było.
Mhm. Tak.
Tak więc
I jeszcze właśnie to, to, o czym mówisz, to że mm, Nagelsmann często robi pewnego rodzaju roszady. I tutaj się wydaje, poprzedni mecz, jaki grał w Lipsk, to jest mecz z Tottenhamem, o ile się nie mylę. I w stosunku do tego spotkania poczynił dwie zmiany. Na ławce usiadł Sabitzer i Schick. Upamecano nie mógł grać, no bo żółte kartki go wykluczyły. Zagrał Poulsen i Kampl. Więc, ale tak pytanie, serio robisz zmiany dlatego, że grali, oni nie grali w poprzednim spotkaniu, czy po prostu no, tego wymagała sytuacja, nie? Więc...
Poulsen ostatecznie się spłacił, no bo bramkę strzelił.
Tak, tak, tak. A, a Kampl asystował.
A Kampl, a Kampl asystował i w ogóle zgarnął też jedną z najlepszych not tej kolejce, jeżeli chodzi o poszczególnego zawodnika z różnych drużyn.
Mm.
Więc tutaj wielkie brawa dla Kevina Kampla, bo Słoweniec się nam pokazał z bardzo dobrej strony, ale rzeczywiście coś w tym, co Krzywy powiedział, jest.
Czy uparcie właśnie twierdzi Nagelsmann, że trzeba tutaj, no.
Taki Tinkerman i takie mm, przemienianie tych poszczególnych kogów, tych poszczególnych zębatek, które w maszynie odpowiadają za to, żeby to wszystko sprawnie działało.
No właśnie.
Poczekajmy jeszcze na skuteczny Lipsk, bo ja jestem przekonany, że przyjdzie, ale rzeczywiście tak delikatnym hamulcem zaciągnięta ta maszyna Nagelsmanna.
Aczkolwiek no, grali, to oni tworzyli sytuację. Troszeczkę tam no, nie pomagało, nie pomagało szczęście zdecydowanie. Freiburg szczęśliwie te dwie, przepraszam, jedną bramkę po stałym fragmencie, ale tą drugą mógł strzelić, tylko że był spalony.
Na koniec jeszcze jedno spotkanie, do którego chcielibyśmy się odnieść.
Tak.
Przepraszamy, że nie, nie, nie umiemy w tym materiale wszystkich, ale nie byliśmy w stanie po prostu prześledzić tego tak wnikliwie, jak te spotkania, o których dzisiaj mówimy.
Nie, nie, no wiadomo. Mhm.
Jeżeli chodzi o mecz Borussii Mönchengladbach z Eintrachtem Frankfurt w, na Commerzbank Arena we Frankfurcie, to powiem szczerze, że ta mina Adiego Hüttera, która wielokrotnie przebijała się na transmisji z tego spotkania, jest idealnym obrazkiem podsumowującym to, co działo się z Eintrachtem Frankfurt w tym meczu z ekipą Marco Rose. Świetnie rozłożona na czynniki pierwsze, ta obrona i ta niefrasobliwość przy kryciu zawodników, ala to, co działo się w spotkaniu Borussii z Schalke, o którym już powiedzieliśmy, też kwalifikuje się do sporej nagany i też jest podstawą do tego, żeby wyciągać dalekosiężne wnioski, które mam nadzieję Adi Hütter wyniesie z tego spotkania, bo Marco Rose dał mu lekcję futbolu, jeżeli chodzi o ten czas do momentu trzy zero.
Mhm. Schalke. Mhm. Mhm. No nikt się nie spodziewał takiego wyniku.
Znowu Marcus Thuram nam wszedł na tapet, znowu Plea, który też się gdzieś tam przebija coraz to donośniej w tych bundesligowych realiach, więc warto tych piłkarzy obserwować.
Tak, tak. Plotki transferowego łączą chociażby z Manchesterem.
I też ciekawa celebracja, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jak Thuram już strzelił bramkę. Najpierw tak jakby przyszedł z tym do porządku dziennego, podobnie jak Rafael Guerreiro, przez nas chwalony w tym materiale przy czwartej bramce, a następnie tak jakby odwróciwszy się do swoich kolegów, zaczął to nagle celebrować po sekundzie czy dwóch i to taki komiczny sposób, jakby był Simem, nie wiem, w grze The Sims.
Tak, tak. Tak, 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 tak.
<laughs> Także ciekawostka, ciekawostka. No i co, jeszcze jedno tylko, jedną tylko rzecz warto powiedzieć, że Borussia Mönchengladbach zaraz za plecami Borussii Dortmund i Bayernu Monachium to jest konsekwencja i to nie przypadek.
No właśnie o tym chciałem powiedzieć, że w kolejce, kiedy wszyscy patrzyli na trzy zespoły, czyli Lipsk, Borussia i Bayern, tutaj nagle Lipsk, no wiadomo, że to jeszcze się będzie wszystko, nie wiem, mieszało i tak dalej, zmieniały się te pozycje, ale nagle tutaj jednak Borussia Mönchengladbach tak wraca do gry w pewien sposób, że nikt, raczej mało kto się spodziewał, że znowu będzie ona na tym podium w tej kolejce.
No tutaj by się z tobą niektórzy kibice kłócili Bundesligi obserwujący, zwłaszcza zmagania źrebaków w kontekście całego sezonu.
O!
Chodzi tobie, Krzywemu, chodzi głównie o to, że patrząc na pre-season i na nasze typy, które wiązały się z poszczególnymi, poszczególnymi zespołami, to jednak Borussia Mönchengladbach nie była takim mega, mega, mega jawnym kandydatem do tego, żeby rywalizować z Bayernem i z Borussią.
A to nie o tym nie mówię. Tak, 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 tak. No tak, tak, tak.
I tutaj się zgodzę, ale patrząc na to, co dzieje się z zespołem Marco Rose i w którą stronę to zmierza, rzeczywiście można mieć różne zdania na ten temat. Tak czy inaczej, kończymy dzisiejszy odcinek Piłkarzyków, będący podsumowaniem po długiej, długiej przerwie.
Mhm. Długiej przerwie.
Warto to zaznaczyć po raz kolejny. Jeżeli chodzi o nasz ukłon w stronę kibiców Bundesligi, to został on wykonany i na pewno można się spodziewać podobnych w czasie najbliższym, jako że Bundesliga jest tą ligą, która gra i w przyszłym, w przyszły weekend znowu będziemy mogli się nią raczyć.
Jedyny no.
Ale jest dobra perspektywa powrotu różnych dużych lig.
Że niektóre wrócą.
Trzymamy kciuki za to, żebyśmy wspólnie mogli siadać i, i przysłuchiwać się temu, co dzieje się w poszczególnych ligach w weekendy kolejne. Miejmy nadzieję, że im szybciej, tym lepiej.
Tak.
Tak.
Dziękujemy jeszcze raz.
Bardzo dziękujemy.
Widzimy się jutro.
Trzymajcie się, miłego popołudnia. Do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Piłkarzyki. Cześć!
Cześć.